Dzień dobry. Wcale nie jestem z desantu. Jestem z kanału Tu nie wchodź. Zresztą na tym kanale jesteście. Dzień dobry, drodzy moi. Kontynuujemy nasz cykl historii Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Może za dużo powiedziane historii. Ciekawostek z tego terenu udało mi się pozyskać, albo odwrotnie powinienem chyba powiedzieć, to Przemkowi udało się pozyskać <laughs> mnie. Człowiek, który na ten temat wie co najmniej dużo. Chciałbym zaznaczyć na początku, bo Przemek przez cały czas mi tutaj przypomina, że to nie jest materiał naukowy, prawda, Przemku? To są informacje, które gdzieś tam udało się nam, bo ja też mam parę informacji uzyskać, ale to są informacje w jakiś tam sposób sprawdzone. Przemek powiedział, że on podaje informacje, które jest w stanie udowodnić.
Lub zaznaczam, jeżeli czegoś nie, co jest opowieścią zasłyszaną dawno, dawno temu, bo pierwszy raz byłem na obiektach Międzyrzeckiego Rejonu w wieku lat 10.
O właśnie.
No i tak.
Ale wiele widziałeś. Zaznaczamy, drodzy moi, to nie jest materiał naukowy. To są ciekawostki, które chcielibyśmy wam powiedzieć, podać, które chcemy, żeby spowodowały, że pojawicie się w MRU, zrobicie to bezpiecznie i zobaczycie ten teren jakby trochę innymi oczyma. Jesteśmy na kolejnym obiekcie. Proszę bardzo, obiekt wygląda tak. Cóż to jest za obiekt?
Tak zwany w skrócie MG Pak, stanowisko dla karabinu maszynowego za płytą pancerną i garaż dla armaty przeciwpancernej.
Bardzo niepozorne, przy ulicy.
Tak, dobrze, można powiedzieć, komponujący się w teren. My jesteśmy od strony tylnej tego obiektu, czyli od strony garażu. Podobny obiekt znajduje się na grupie warownej Shill. Tylko tamten jest bardzo mocno zniszczony.
I co?
Do czego służył ten obiekt?
To były obiekty budowane na wczesnym etapie budowy Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego w roku 1935. Obiekt odporności C z karabinem maszynowym, za płytą pancerną, za chwilę zresztą tam przejdziemy, i garażem dla armaty przeciwpancernej, która była wytaczana z tego garażu na stanowisko polowe.
Czyli my stoimy przy garażu w tym momencie.
Tak. I przy wejściu do obiektu widoczne po prawej stronie są drzwi wejściowe do obiektu, strzelnica obrony. Możemy wejść przez garaż.
Do garażu. I tu przypomnę, że tu były tory.
Ceowniczki, szyny takie. O.
I one były tutaj ustawione. I to powodowało, że z tego miejsca wyjeżdżaliśmy armatą. Taka nieduża ta armatka, jak się okazuje.
No nie dużo.
Bo tu obiekt nie zniszczony za bardzo z tej strony. To nie było miejsce na działko, rozumiem?
Nie, strzelnica jest w tym miejscu.
Żadne? Mhm. Czyli tu macie taką malutką dziurkę, dzięki której byliście w stanie ostrzelać całą drogę, bo widoczność była...
Nie, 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 nie.
Nie?
To była strzelnica obrony wejścia tutaj do obiektu przez garaż. Od strony strzelnicy.
Ach, czyli tam było jeszcze pomieszczenie.
Zapraszam.
A widzicie, i tu już bym kolejną legendę stworzył.
Uwaga. I uwaga, otwór do komunikacji pomiędzy kondygnacjami, klatka schodowa.
Tu jest to wejście, które pokazywaliśmy.
Do wejścia za chwilę dojdziemy. Ja proponuję, zaczniemy sobie od pomieszczenia bojowego.
Wrócimy. A, i tu była płyta.
Tak, 6 cm za nią tutaj na stoliku fortecznym, na lawecie ustawiony karabin maszynowy.
Czyli tutaj było, tu mniej więcej w tym miejscu był pewnie otwór, który pozwalał nam obserwować ulicę. Jak sami widzicie, tutaj jeżdżą samochody. Czyli teraz mogę powiedzieć, że widoczność była doskonała i łatwo było kogokolwiek ustrzelić w tym miejscu. Ten sufit taki dosyć ciekawie zrobiony.
No tak, jest to
On jest pod kątem.
rozwiązanie, które miało zabezpieczać załogę przed skutkami uderzenia pocisków w strop. Gdyby nie było tutaj tego dwuteownika stalowego przełożonego blachą, to uderzający w strop obiektu pocisk powodowałby odrywanie się od odłamków betonu. One raziłyby równie skutecznie jak odłamki samego pocisku. Ten pocisk nie musi wpaść.
Przemek, tak patrzę, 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 czy te napisy to są oryginalne napisy?
Tak, to są oryginalne napisy. Jest to jeden z niewielu obiektów, w których zachowały się oryginalne napisy. Jest nisza na oświetlenie awaryjne, wietrznik, włącznik światła w tym miejscu był.
Mhm.
Idąc dalej.
Drzwi otwierano od tej strony.
Tak. Idąc dalej, strzelnica, którą widzieliśmy od strony garażu.
Mhm. Czyli tutaj strzelaliśmy, jeżeli ktoś otworzyłby drzwi z tamtej strony, wszedłby.
Tak. Sprachror, rura głosowa do komunikacji. Włącznik od grzejnika, ogrzewanie.
Aha, czyli tu...
Tu był zamontowany grzejniczek.
Ciekawe rozwiązanie. Kolejne pomieszczenie. Tu prawdopodobnie grzejnik wisiał, czy nie?
To raczej nie grzejnik, ale jakieś elementy instalacji.
Ale z drugiej strony zobaczcie też, wydawałoby się, że Niemcy tacy przewidujący, a jednak obmalowywali różne rzeczy. Nie była pomalowana ściana, ewentualnie robili sobie gdzieś tam odświeżenie w międzyczasie.
No też nie do końca tak, bo Niemcy bardzo dokładnie myli.
Też nie.
Widziałem w obiektach takie, w których prace zostały wstrzymane.
No ale kto to zrobił?
Niemcy, a to w późniejszym okresie było malowane i akurat w tym miejscu była zamontowana, zakładam to jakaś rozdzielnia, może jakiś inny element. Natomiast charakterystyczne było to, że na etapie prac instalacje były nanoszone ołówkiem. Do tego stopnia, jak w którymś miejscu.
Cała instalacja, w sensie tu, gdzie miał być
Tak. I jeżeli miały tutaj przebiegać jeden przewód, to był jeden przewód, a jeżeli miały być trzy, to były trzy przewody, tak, trzy kreski.
kreski.
Jak była puszka, to w puszce było rozrysowane, w którą stronę dany przewód miał pójść dalej.
Nikt nie zastawiać.
Wywiecznik nie zastawiać.
Aha, czyli wieczniki grawitacyjne. Zabezpieczali się przed brakiem prądu i przed takimi sytuacjami.
Jeżeli chodzi o zasilanie w powietrze, to do tego służyły wentylatory. Tutaj jeszcze jest napisane lifter, wentylator był on zamontowany w tym miejscu, podłączony tutaj do płyty.
I tu jest właśnie to, ten garaż, który przed chwilą pokazywaliśmy.
Zejdziemy na dolną kondygnację, proponuję. Tutaj uwaga na schodach. Uwaga na głowę.
<laughs> Za późno.
I tu też uwaga na głowę.
Dlatego kask by się przydał.
Kaka kasku, tak jest. Najlepiej.
Lichtnisze, nisza świetlna, Raum. Raum, co to jest?
Pomieszczenie.
Pomieszczenie siódme.
Numer 7. Kuchnia.
Kuchnia?
O proszę.
Połączona ze studnią.
Ach, i tu była studnia. Głęboka studnia. I nawet z rurą.
Studnia rurowa. Tutaj wprowadzone były przez ten otwór, zresztą podobny. Widziałeś taki gwint, to zresztą na górnej kondygnacji, jak byliśmy, to przez te otwory, przez strop wprowadzono rury tutaj do tej studni.
Mhm.
Tutaj był silnik i pompa do wypompowywania wody, a w miejscu, w którym stoisz, był zbiornik na wodę.
Hauptschalter Motor.
Główny wyłącznik silnika, zakładam, że od pompy.
I tu też powietrze.
Tu był piec kaflowy, zresztą widać pozostałości.
Ale tu jest bardzo dużo napisów.
Tak.
Bardzo ciekawe. Tutaj pewnie światło również jakoś... A nie, tutaj kran pewnie był, tak.
Nie.
To jest miejsce na kran.
Popatrz.
Zobaczcie, jak świetnie zachowany obiekt. Oczywiście poniszczony później, ale generalnie naprawdę świetnie zachowany. Kolejne pomieszczenia. Tutaj włącznik, wyłącznik, tak? Kable jakieś.
Wejście i wyjście kabli telefonicznych. To było pomieszczenie, w którym mieszkał dowódca obiektu. Nawet w małych obiektach dowódcy mieli swoje własne pomieszczenia. Jednocześnie były to czasami, tak jak w takich obiektach, to mogło być pomieszczenie jednocześnie łączności. Ale charakterystyczne było to, że nawet w małym obiekcie dowódca ma swoje własne pomieszczenie.
Czyli może sobie spokojnie odpocząć, wypocząć, zregenerować siły i moc. A, ja już tutaj szukałem drugiego pomieszczenia, ale jego tu nie ma. A to mogło być od czego?
Do zamontowania prycz. Jedna prycza, druga, no i jeszcze mogła być
Aha. Czyli tutaj dwie prycze były prawdopodobnie.
trzy. Trzeci poziom. Raz, dwa, trzy. Tu kolejne trzy.
Jak trzy? Tutaj zmieściły się trzy prycze?
No tak jeden nad drugim.
Chyba że ktoś na ziemi spał.
Piętrowo. Piętrowo.
Jak spał na ziemi, to rzeczywiście jedna prycza, druga prycza.
Myślę, że kiedyś jak odwiedzimy obiekt 717, to nam się sprawa prycz wyjaśni.
<laughs> No, Przemek mi tu, powiem wam, obiecuje różne ciekawe wycieczki. Trzymam go za słowo, także mam nadzieję, że to nam się stworzy taki fajny cykl. A tutaj pewnie pomieszczenie magazynowe jakieś.
Możliwe jak najbardziej.
Skrytka pod schodami. Niesamowite, powiem wam. Uwaga na głowę, tak. To szczególnie w moim wypadku działa, bo już kilkakrotnie tutaj przyłożyłem.
I co? I teraz wychodzimy stąd, rozumiem.
Wychodząc po prawej stronie pomieszczenie, jednocześnie toaleta i wartownia.
Toaleta?
Bardzo często w obiektach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego stosowano rozwiązanie połączenia wartowni z toaletą. Wartowni tej przy wyjściu z obiektu.
No. Oj, wyjście też dla małych ludzi. Czy żołnierze niemieccy byli aż tak mali, że budowano im tak małe wejścia, czy ewentualnie idziemy w kierunku tym, że trzeba było oszczędzać miejsce i materiały?
Ja myślę, że duże drzwi, łatwy cel, mniejsze drzwi, no to trudniejszy cel do trafienia.
Mhm.
Zresztą materiały też mają swoje znaczenie. Ta grubość takich drzwi mogła dochodzić do kilku centymetrów.
Czyli w zależności od tego, ile centymetrów, taki kaliber mógł je zniwelować.
A tak, to oczywiście.
Już się nauczyłem. <laughs> Tutaj jeszcze po ostatniej burzy zawierusze i ostatnich wiaterkach kilka drzew leży. Nie wiem, czy my tutaj dojdziemy w tej chwili gdzieś, no zaraz spróbujemy, ale idziemy w tej chwili na część tą zewnętrzną, rozumiem? Czyli w miejsce, gdzie tak naprawdę bunkier miał stawiać opór, w miejsce, gdzie miało znajdować się główne rażenie. Choć patrzę na to i mam wrażenie, że tutaj coś było zamontowane. Czy... Aha! Nie, no co ja mówię? To jest miejsce, gdzie wypychaliśmy działko.
Tak jest.
Tutaj stanęło działko, ciągnięte stamtąd, z drugiej strony.
Z drugiej strony.
No, ale mówię, z drugiej strony. I tutaj stało. To jest to, o czym mówiliśmy w poprzednim materiale. To jest ciekawostka, prawda? Bo to jest
Potykacz. Tak zwany potykacz.
oryginalne mocowanie do drutu kolczastego.
Tak. Jak się rozejrzymy, to może i drut kolczasty też tutaj gdzieś znajdziemy.
Jest taka szansa. Zobaczcie, jaki piękny widok. Stąd rzeczywiście można było trafić kogoś. I tutaj była zamontowana ta płyta, o której mówiliśmy. I tu jest to miejsce, które wam pokazywałem od środka, o którym Przemek opowiadał. I tak naprawdę to jest ta główna część tego bunkra, tego obiektu, która powodowała, że on był niebezpieczny. Z tego miejsca
Dla przeciwnika.
można było strzelać i z armaty, i z karabinu. Tutaj duży kaliber tego karabinu był, to był jakiś...
7,92 w zasadzie za płytami pancernymi można było na lawetach fortecznych zamontować właściwie każdy rodzaj karabinu, który był na wyposażeniu armii niemieckiej. W późniejszym czasie były robione nawet przejściówki na trafienie.
Ale to były karabiny ciężkie.
Tak, MG34, MG08, MG0815 to były karabiny najczęściej montowane w obiektach fortyfikacji.
A te karabiny tak naprawdę jakie miały przeznaczenie? Niszczenie czego?
Znaczy karabin maszynowy służy do niszczenia siły żywej przeciwnika i nieopancerzonych lub lekko opancerzonych pojazdów.
Czyli w tym momencie transportery typu jakieś samochody ciężarowe były w stanie być zniszczone.
Tak. Tak.
Natomiast już większe pojazdy niekoniecznie.
No niekoniecznie.
Do tego służyła bardziej armata.
Dokładnie, której stanowisko było obok.
Przemek, a jak wygląda sytuacja, <clears throat> nazwijmy to, wyżywienia i stanu może takiego utrzymania w takim obiekcie? Na jak długo przygotowani byli obrońcy takiego na przykład pancerwerku, takiego bunkra, takiego punktu oporu? Na ile mieli jedzenie, wodę?
Czas. Zaopatrzenie było przewidywane dla obiektów różne.
Mhm.
Różnie to wyglądało w zależności od wielkości obiektów i jego rozbudowy. I tak na przykład.
No i chyba z miejsca strategicznego, prawda?
Nie, tu jakby ważniejsze było jakby rozmiary obiektów i jego część podziemna.
Nie?
Tak na przykład obiekty połączone systemami podziemnymi przewidywano, że zaopatrzenie na do 90 dni samodzielnej walki. Duże obiekty bojowe, czyli samodzielne bewerki, to w zasadzie 30 dni samodzielnej walki. Mniejsze obiekty, takie jak ten, 7 do 15 dni.
I amunicja również to wchodzi.
Amunicja, środki żywnościowe, opatrunkowe, no z tym trzeba się liczyć, że jak walczymy, to że będą ranni. Wszystko, co jest potrzebne do życia. Tutaj charakterystyczne jest, że nawet takie małe obiekty jak ten, to mają własne źródło wody, więc tej wody nie zabrakło. Tak? Jedna z najważniejszych rzeczy. W większych obiektach, jak były studnie, to ta woda też, widzieliśmy w obiektach, trafia do zbiorników wody, z których dopiero jest rozprowadzana po obiekcie, więc nawet jakieś przejściowe problemy z wodą nie powodowały zaburzeń funkcjonowania załogi obiektu i zasilania wodę samego obiektu.
Ale jak to wyglądało? To co, podjeżdżał w tym wypadku akurat samochód ciężarowy gdzieś tutaj na ulicę i wnosili to, czy w jakiś...
No tak mogło być. Tak mogło być właśnie.
W wypadku tego obiektu.
No tak, bo to jest mały obiekt, to tutaj raczej niewiele tego było potrzeba i wnoszenie czegokolwiek odbywało się tam z drugiej strony.
Tak.
Czyli było to w pewnym sensie nawet można dostarczyć cokolwiek w czasie ostrzału. Jeżeli przeciwnik pojawił się z tamtej strony, to była szansa, że no w razie czego można było coś donieść.
W zasadzie,
Oczywiście teoretyzujemy, natomiast jakieś tam rozwiązanie
jeżeli nie ma takiej potrzeby, bo sytuacja nie wymusza, to w zasadzie zapatruje się obiekty w tym czasie takiego względnego spokoju, czy gdzieś tam w jakichś przerwach w działaniach.
przed.
Natomiast w czasie walki to może być dość niebezpieczne dla żołnierzy, którzy to robią.
Na pewno. Drodzy moi, jak widzicie, MRU to różne niespodzianki, to różne obiekty, to różne ciekawostki. My będziemy do Was powracać jeszcze z kolejnymi materiałami, jakby otwierając Wam oczy i zachęcając. Pamiętajcie, podstawa to jest bezpieczeństwo. Jeżeli wchodzicie do takiego obiektu, ten akurat nie jest trudnym obiektem, ale jeżeli wchodzicie do tego typu obiektu, uważajcie pod nogi, uważajcie na głowę. <clears throat> Bez kakakasku to lepiej tam nie wchodzić. W ogóle tu nie wchodź. Pamiętajcie, bądźcie z nami za każdym następnym razem. MRU. W tym wypadku myślę, że z Przemkiem i jeszcze ten cykl pociągniemy i przekonamy Was do tego, abyście przyjechali w okolice Międzyrzecza i zobaczyli to wszystko, co tutaj mają te obiekty do zaoferowania. Trzymajcie się. Na razie.